Siemano! Dzisiaj gramy na topie naszym ukochanym chomikiem, czyli Timoskiem. Timoskiem z podpaleniem gramy na Ambessę. No, jeżeli Ambessa będzie na tyle inteligentna, że pójdzie w, na nas, że tak powiem, z grubej rury i na pełnej, no to Teemo może nie być najlepszym pikiem na nią. Natomiast jeżeli... Oho, oho, oho. Natomiast jeżeli uda nam się przetrwać jej szarżę na naszego nieszczęsnego, trującego chomika, no to powinniśmy sobie dać radę. Mm, u nich na dżungli jest Jacksik, niezbyt fajnie, ale to są dwie postacie A D, więc moje Q będzie całkiem przydatne. E, nasze oślepienie. Zaczniemy od udrę- udręki, standardowo. E, e, od udręki zaczniemy. Czy ona mnie widziała? Raczej nie. Chciałbym, żeby próbowała... Okej, mamy kilka hitów za darmo. Biorę to. Udało się ją troszkę... Moje! Okej. Ma drugi, a ja nie. Jeszcze straciłem Q. Czy ja się chcę tam pchać? Szkoda, że to Q zmarnowałem wcześniej. Bo to by było lepiej dla nas, gdyby udało się ją jednak oślepić w trakcie tej, tego fighta. Ale wyszło jak wyszło, zmarnowałem na miniona. Moje last hity. Teemo został osłabiony ostatnio. I to też tak znacznie. I mamy tego efekty, że troszkę gorzej się zbiera farmę. No, dużo gorzej się zbiera farmę. Natomiast dużego to bym już chciał. O. No, przestraszyłem ją trochę, ale mój Ignite nie dał tyle, ile bym oczekiwał. Teemo potrzebuje trochę lepiej nim farmić. A, idzie tragicznie ta farma. Ale traci farmę skubana. Gdzie jest Jacksik?
Okej, Jacksik. Jeszcze wyłapał od wieży. A, musiałem sfleszować. Myślę, żebym tego nie przeżył, gdybym, gdybym nie sfleszował.
Przeciwnik pokonany.
Natomiast wiem, że on tam jest.
Zawsze jest coś nowego do zobaczenia.
Okej, okej, udało się co nieco. Dobra, cofnijmy, cofnijmy. Nie ma co ryzykować. Farma gdzieś mniej więcej w połowie. M S zaraz do mnie przyjdzie na pewno. Ja chcę to i chcę buty. I troszkę życia. I powiedzmy, że takim zestawem sobie wrócimy na linię. A, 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 taka odporność na magię, standardowo.
Lekceważ potęgi kodeksu zwiadowcy.
Weźmie niestety dużego. Moja farma... No jest lepiej niż ona, natomiast zaraz po tej fali, no to już nie będę miał lepiej niż ona. Ale my spróbujemy sobie spuszować to jakkolwiek.
Pamiętaj o piciu wody.
Okej. Postawmy sobie e, wardzika. Nie chcę się z nią bić w momencie, kiedy ma całą linię.
Gdzie ja posiałem moje gogle? Są na mojej głowie.
Jeszcze jeden hit. Elegancko. Dobraliśmy staczka. Tutaj Jacksik będzie chciał do mnie podejść, czy nie? Dobra, już troszkę lepiej nam idzie farma. Mamy troszkę już więcej umiejętności wybranych. Okej, okej.
Wszystkie drogi prowadzą do Bandle City.
Udało się to pchnąć. Bye bye!
Udało ci się zabić wroga.
No to już było do przewidzenia, że mi się uda to zrobić w momencie, kiedy poszło po mnie, w momencie, kiedy ja miałem Ignite'a, więc...
Moje zadanie.
Nie. O! To było złe, to było bardzo złe. <laughs> Nie spodziewałem się, że dostanę dwa hity od wieży. I cofnijmy. Cofnijmy.
Zasada numer dziewięćdziesiąt.
Do najrozsądniejszych zagrań to nie należało. Ale nikt nie mówił, że jestem rozsądny, prawda?
Chcę być cicho.
Teemo wraca na linię. Czy ja chcę Q czy E? Nie, nie no, maksujemy E standardowo. Dobra, jest, wróciła. W złym miejscu mi się ta linia rozbiła.
Sojusznik pokonany.
Nie mam Ignite'a, tracę... Tracę farmę.
Uważaj, gdzie chodzisz.
Przeciwnik pokonany.
Dobrze, mamy utrzymaną w fajnym miejscu. I grzybek taktyczny. Ona jest gdzieś tutaj, prawda? Gdzieś w krzokach. No jakby inaczej. <laughs> Tracisz trochę czasu na tym kwiatku. Ja się cofnę.
Mam dzisiaj dobre przeczucie.
Ja się cofnę.
Przeciwnik pokonany.
Nie ma sensu się z nią bić, jak nie mam Q pod ręką.
W razie kłopotów zawsze pomogę.
Dwa trupy.
Oberwała.
Trzy trupy.
O, pięknie tam się nasz jungler bawi. No, chyba, chyba zginę. Nie mam na Q.
Zostałeś pokonany.
Czy trzeba było się z nią bić? Być może. Czy się biłem? No nie. Czy jestem z tego tytułu zły? Trochę.
Co za strata energii.
Trzeba może było flashować? Czy ja miałem flasha w ogóle, czy nie? Nie zwróciłem uwagi.
Opancerzenie wieży niedługo zniknie.
Ja ci się jeszcze odpłacę, moja droga. Jeszcze ci się odpłacę. Tylko ja jeszcze ani razu junglera nie miałem na topie. Jax raz był. Może niewiele wkurał, bo miałem flash akurat wtedy. Moje.
Zwiadowca Bandle City przyjacielem każdego.
Moje. I to też moje. I ten też będzie mój. No i tu też damy grzybka.
No, by was czyściło.
Przeciwnik pokonany. Koniec serii.
Kolejny dzień w terenie.
Nie ma mojego topa.
To ja zostawię to tu.
Dobra, ja się trochę od ciebie będę trzymał z daleka. Dam ci trochę forów teraz.
Zasada numer sto pięćdziesiąt cztery. Nigdy nie bój się nieznanego.
Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany.
No i bye bye.
Pustoszenie.
No dobra, Viego, niech ci będzie. Niech ci będzie, że to twoje. No ten jeden grzyb to mógł sobie darować ten minionek. Wieżyczkę? Pewnie, taktyczny grzyb na powrót. Pierwsza wieża to będzie? Czy to będzie pierwsza wieża? Prawdopodobnie by to była pierwsza wieża, jakby się udało ją wziąć.
Nikt by tego nie przewidział.
Ale czy uda się ją wziąć? Dobra, Jacksik tam gdzieś. Dobra, ja może się podejdę tutaj. Tak na wszelki, mam mało many, zaznaczam.
Dwa trupy.
No i jesteś... I ja uciekam.
Przeciwnik pokonany. Trzy trupy.
Elegancko. Teemo pomógł drużynie.
Koniec serii.
Dobra, i będziemy mieli już to. Będziemy mieli to i pójdziemy teraz trochę w to, żeby trochę więcej many mieć. Eee, I da nam to chyba jeszcze przyspieszenie, no właśnie, przyspieszenie naszych e, szrumków.
Przeciwnik pokonany.
A, drużynowo naprawdę idzie fajnie. A my się jeszcze rozkręcimy, jak będziemy mogli zaspamować aleję naszymi grzybolami.
Drużyna zniszczyła wieżę.
No i pięknie, możemy nasze buciory.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Różyczka. Czekam na ten... na ten nowy update. O, widzę, co ty kombinujesz. No i wlazłaś w grzybola. Chyba nie, e, runo leśne ci nie pomaga, co?
Czy ona chce mnie zultować? Jest taka szansa.
Kocham być na świecie.
Natomiast gdzie jest Jacksik? Czy Jacksik będzie chciał? Nie widzę go nigdzie na mapie. Ta tutaj piękna.
To grzybek specjalnie dla ciebie.
Grzybol. Ej, grzybol, wlazłeś w grzybola.
Sojusznik pokonany.
No, chyba drugiego się nie udało jej wziąć. Wyrwała. Wy nie idźcie w stronę grzybów, miniony.
Znajomi to przyjaciele, których jeszcze nie poznaliśmy.
To nie jest dla was. Nie mam kół, nie mam kół, nie mam kół, ale już mam kół. Dobra. No, zmarnowałem Ignite'a, zmarnowałem Ignite'a.
Witajcie, drzew!
Myślałem, że wejdzie we mnie na pełnej, no ale nie weszła. Jest strata.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No dobra. Ale mamy wieżę. Mamy wieżę za moją śmierć, ale Viego tutaj zrobił swoje, więc chyba na plus.
Legenda.
Chyba na plus. Czy ja chcę robić buty prędkości, czy obuwie maga? Nie, no jesteśmy magiem, to zrobimy obuwie maga. E, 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 ale czy ja chcę już robić obuwie maga? Czy ja chcę już pójść trochę? Chcę pójść w to, chcę pójść w to. Co ile mam grzyby? Grzyby mam co osiemnaście przecinek dwadzieścia sześć. O, druga wieża.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No się tam Viego podpalił chyba. Lecimy troszkę pomóc drużynie teraz. Zrobimy trochę szrumową aleję na midzie. Czy jak ona mnie zestunuje, ja jestem w stanie coś zrobić? Jestem. Viego jestem.
Każda rzeka i kamień są naszymi
Okej.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Dobra, ta wrzuciła, co miała rzucić. Robimy tu grzybola. Oczywiście grzybola gdzieś tu, bo zawsze tu chodzą. I grzybola gdzieś tu. Ambessa, dobra, wejdź w grzybola. Dobra, fleszowała. Ta sobie tutaj coś próbowała. Nie mam... Aj, aj, aj.
Koniec serii.
Help, help. Czekam. Czekam, przeżyję. Przeżyłem. Aha, przeżyłem. To jest grzyb taktyczny. Ja się cofnę, bo niewiele tam wziąłem. E, troszkę źle to rozegraliśmy, mam wrażenie. Byłem w samym epicentrum. A!
Zostałeś pokonany.
Nie spodziewałem się, że tu będzie. No nie będę kłamał. Dawaj, Cho'Gath. Cho'Gath, free kill.
Przeciwnik pokonany.
Brawo. O, aha, to nawet nie Cho'Gath. To nawet nie był Cho'Gath. Dobra, buty maga, buty maga. Robimy teraz płomień cienia. Płomienie cienia? Jak to się zwie? Płomień cienia, dobrze mówiłem, w liczbie pojedynczej. Ten grzyb nie eksplodował jakim cudem? Rzuciłem go w samo epicentrum zdarzeń, wydarzeń na tym midzie. Ambessa. Ambessa. Niech ci będzie Ambessa. Tutaj widzę, że jest midgame powoli. Chyba tą wieżę stracimy, nie będę w stanie jej obronić. To mi się coś wydaje. Cho'Gath tu ze mną idzie.
Zniszczono twoją wieżę.
Dawaj, Ambessa. Jestem nastawiony typowo pod, pod grzybki. Nie chcę tutaj się z nimi bić. Możliwe, że te grzyby zostały tutaj postawione i nic z nim się nie będzie działo. Halo? Halo, drużyna?
Przeciwnik pokonany. Zostałeś pokonany.
No, niewiele się to wydało.
Sojusznik pokonany.
Ten grzyb tu nie wybuchł.
Pokonany.
Ale słuchajcie, może, może.
Dwa trupy.
Mamy asystę.
Sojusznik pokonany.
No tutaj Viego robi naprawdę... Wejdź w grzyba, wejdź w grzyba, wejdź w grzyba! Nie weszła w grzyba, źle ten grzyb leży. Robię za asysty. A chciałem zdobywać kille by Teemo.
Odgłosy natury.
No, źle się dzieje w teamfightach przede wszystkim. Bo jesteśmy otoczeni z każdej strony aktualnie. No a Teemo nie na tym polega, żeby był obtoczony.
Zniszczono twoją wieżę.
Uda nam się atakana? O, chyba się uda. I elegancko. Dobra, bo ona tutaj będzie chciała podejść. Musimy się teraz uzbroić w cierpliwość i wyczekać moment, żebyśmy mogli się znaleźć w dobrym miejscu przy teamfighcie. Wlazł tego grzyba, wlazł tego grzyba, dobrze. Nie dać się, bo ona będzie chciała mnie... Czogat, czogat. Dobry grzybek. Dobry grzybek.
Koniec serii. Zniszczono twoją wieżę.
On się uwzięli na tym topie, ale my weźmiemy mida teraz.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
To myślę, że nie jednego. Z takim impetem, jakim idziemy teraz, to jesteśmy w stanie zrobić trochę więcej. Zresztą ta Samira została. Co to był za ult? Tak się zapytam.
Drużyna zniszczyła wieżę.
Dobra. Czy chcemy więcej? Nie!
Udało się zabić wroga.
Moja? Dobra. Mamy większy impact. Dobra. Moje Q jest overpower.
Sojusznik pokonany. Sojusznik pokonany.
Grzybole.
Seryjny zabójca.
Dobra. Wejdź się w grzyba. Żaden nie wlazł w grzyba.
Dwa trupy.
Jedno Q? Nie. Brakło mi zasięgu. Brakło mi zasięgu. Dobra, a zróbmy tu grzyba. Wieżyczkę. Oczywiście, że chcemy wieżyczkę.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Minutę do smoka. Dobra, weźmy inhibitor, okej.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Dobra, cofaj, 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 cofaj. Cofaj na wstecznym. Vigo, cofamy. Nie ma sensu. Zróbmy to tak, ja tutaj puszczę grzybola.
Ale z nich borowniki.
Tutaj teleport jest na topie, Ambessy. cztery tysiące.
Witaj, sklepikarzu.
Możemy zrobić to i, i czy ja chcę, w którą stronę chcę iść? Chyba chcę pójść w to. Przebicie odporności. Buciory mamy. Mamy już trochę przebicia i przyspieszenie umiejętności. Ile trwa nam? czternaście przecinek osiem, okej.
Jest się gotowym na wszystko, to jest się nieprzygotowanym na cokolwiek.
No już trochę naszym grzybem zabieramy. Mamy już trochę damage'a. No to trzeba zostawić grzybola na akcję pod tytułem Teamfight.
Koniec serii. Przeciwnik pokonany.
Piękny grzybola.
Przeciwnik pokonany. Koniec serii.
Ale powiem wam tak, robię tutaj pogrom tym Teemosem, ale nie zdobywam killi. Czy jest mi z tego powodu troszkę przykro? Odrobinę. <laughs> Odrobinę jest mi przykro.
Zniszczono twoją wieżę.
Ale Ambessa tam widzę się ja bawi. Grzybolek tu, grzybolek tam. Dobra, yy... może cofnijmy. Nie chcę już tego tak szybko kończyć. Cofnijmy. Smoka? Dobra, chodźcie robić smoka.
To ja zostawię to tutaj.
To zlikwidujmy. To postawmy grzybola.
Masz coś na twarzy.
No ja.
Szukaj i obserwuj.
Ja się muszę cofnąć, chociaż brakuje mi odrobiny. Czy chcę to sprzedawać? Nic mi to nie da. No ale zróbmy szybki reset. Szybciutko. Czy oni chcą robić Barona?
Nigdy nie lekceważ potęgi kodeksu zwiadowcy.
Tutaj Samira będzie chciała... Czy ja jestem w stanie zjeść Samirę sam na sam? Być może. Sprawdźmy tą teorię.
I need help. Zawsze we dwójkę, zawsze we dwójkę. No będę miał chyba asystę, co? Czy ją... Pod... <laughs> Haha, Semira, podpalenie, zadziałało. <laughs> Zyra, wierzę w ciebie. Czogat idzie ci z odsieczą. Pięknie. Ucieknie ci, czy ci nie ucieknie? Nie, no chyba ci nie ucieknie, co? Raczej asysty już tego nie będziemy mieli. Uuu. Skacząca wśród drzew. Tak ją nazwijmy. Jestem lepszym supportem niż Zyra. Co jako ostatni item ja bym chciał? To jest pytanie. Czy ja bym chciał kapelutek? Czy zrobić Nashora? Hmm, zbicie odporności. A ja bym chciał coś na przyspieszenie. Może to? Żebym leczył pobratymców w momencie trwogi na linii. Jego uciekaj, nie chciałbym, żebyś zginął. Jesteś zbyt cenną postacią w naszej drużynie. Trzeba tu troszkę zaszrumić. Jego! Nie! Nie! Jestem supportem, jestem supportem. Byłem supportem, byłem supportem. Najlepszy support teamu, <laughs> hehe. Słuchajcie, czasami jest się głównym bohaterem przedstawienia, a czasami jest się bohaterem drugoplanowym i wspiera się swoją drużynę z za drugiej linii przy pomocy grzybków. Więc ja wam bardzo dziękuję za dzisiejszą grę. Widzimy się w kolejnych. Trzymajcie się. Hej!